Witam moich widzów. Tematem dzisiejszym będzie to, czy da się zrobić fajną formę bez stosowania igły. I oczywiście posłużę się sam swoim przykładem. Czterowa- trenowałem już ponad cztery lata, nie stosując igły i miałem bardzo, bardzo fajne efekty i chciałem zrobić super formę na wakacje. Trzy miesiące mega ścisłej diety, dużo aerobów, ciężkie treningi i efekty w tym momencie możecie oglądać na ekranie. Słuchajcie, jak na dwa tysiące siódmy rok, kiedy nie było jeszcze na YouTubie informacji, nie wiem, czy w ogóle YouTube wtedy jeszcze istniał, yy, czy już istniał, yy, od kolegów mogłeś się co nieco dowiedzieć, ale ci koledzy to też, no skąd mieli mieć yy, w ogóle informacje jakieś, jakieś konkretne. Także na tamte czasy to i tak uważam, że wiedzę miałem dosyć, dosyć dobrą. No i tą formę zrobiłem. Ile miałem wzrostu i właściwie ile mam wzrostu? sto osiemdziesiąt sześć centymetrów. Ile ważę na tym ujęciu? osiemdziesiąt trzy kilogramy i to po odwodnieniu, czyli lepszej formy na tamten okres już wykonać nie mogłem. Po tym pojechałem do Anglii, żeby zarobić troszeczkę grosza, ponieważ chciałem wystartować w zawodach i po trzech tygodniach bycia w Anglii, w mieście Bristol, kiedy nie trzymałem już kompletnie wtedy diety, ani nie trenowałem, przeszliśmy się z chłopakami bez koszulek i forma jeszcze jako tako się trzymała. Natomiast po powrocie do Polski zacząłem przygotowania do zawodów. I a, wracając jeszcze do tej formy, którą zrobiłem przed, wa- przed wakacjami, to koledzy z siłowni zarzucali mi, że przyjmuję doping. A mnie to tylko podbudowywało, bo dawało mi to tak jakby informację, że mam super genetykę i podłoże do tego sportu. No i faktycznie tak było, moi drodzy. W dwa tysiące dziewiątym roku wystartowałem pierwszy raz w zawodach kulturystycznej w kategorii ciężkiej Open plus dziewięćdziesiąt kilogramów. Na scenie ważyłem dziewięćdziesiąt cztery kilogramy, czyli przez dwa lata zrobiłem jedenaście kilogramów czystej masy mięśniowej. Oczywiście już stosując igłę, tak? Więc yy, tak to wyglądało. No i startowałem na jednej scenie z Michałem Karmowskim, którego serdecznie z tego miejsca pozdrawiam. Yy, Słuchajcie, jak stanąłem na scenie, yy, to praktycznie nogi mi się uginały ze stresu, ponieważ obserwowało mnie ponad tysiąc ludzi i oceniało mnie, tak samo sędziowie. Jednak jak widzicie na nagraniu, nie dałem po sobie tego poznać i wyglądałem, jakbym startował co najmniej pięćdziesiąty raz w zawodach. Także byłem z siebie bardzo dumny, że tak właśnie wypadłem na tych zawodach.
Podjarałem się i rok później po raz kolejny wystartowałem w kilku zawodach i nawet udało się zgarnąć złoto. Formę da się zrobić naturalnie, tylko pytanie, czy jesteś predysponowany genetycznie do tego. Jeżeli jesteś predysponowany genetycznie do tego i swojej kariery nie łączysz z kulturystyką, z byciem trenerem, to myślę, że nie ma sensu przyjmować środków dopingujących, ponieważ nie jest ci to potrzebne, bo jeżeli jesteś predysponowany genetycznie, to spokojnie osiągniesz taką formę, jaką ja zaprezentowałem na początkowych ujęciach, jak widzicie, przez te pierwsze cztery lata treningowe. Natomiast jeżeli nie jesteś predysponowany genetycznie, to też jesteś w stanie jako tako wyglądać. I tutaj chciałbym wam pokazać przykład osoby niepredysponowanej genetycznie. Jest to niestety mój serdeczny przyjaciel Pawlik, który przez dwa lata przyjmował testosteron i na ekranie macie w tym momencie jego metamorfozę. Słuchajcie, jak na dwa lata przyjmowania testosteronu, no to ta metamorfoza powinna wyglądać dużo, dużo lepiej. A on po prostu nabrał troszeczkę masy mięśniowej i wody, także chłopak nie jest kompletnie predysponowany genetycznie do sportów sylwetkowych, więc na dzień dzisiejszy ćwiczy typowo rekreacyjnie, dla zdrowia, dla siebie, trzyma dietę, ma kostkę na brzuchu i to mu naprawdę wystarczy. To samo wam polecam, jeżeli nie jesteś predysponowany genetycznie, daruj sobie doping. Chyba że wiążesz karierę właśnie z byciem trenerem, prawda, zarabianiem na tym i tak dalej, no to wtedy już decyzja należy do ciebie. Podsumowując, najważniejszą rzeczą w sportach sylwetkowych jest twoja genetyka, podłoże genetyczne. Jeżeli jesteś predysponowany, to będziesz miał sylwetkę bez używania igły. Jeżeli chcesz mieć dwa razy lepszą sylwetkę i zastosujesz igłę, to ją zdobędziesz. Gdyby na całym świecie nie istniało coś takiego jak doping, to zobaczcie, że mistrzowie wszyscy dalej byliby mistrzami. Dlaczego? Oczywiście nie mieliby takich gabarytów jak, jak mają, przykładowo Phil Heath, Ronnie Coleman i tak dalej, ale oni by byli dużo mniejsi, jednak uważam, że dalej byliby mistrzami, ponieważ mają podłoże genetyczne i to jest podstawa, jeżeli chodzi o sporty sylwetkowe. Oczywiście nie zapominamy o diecie, o reżimie treningowym, yy, o suplementacji, o odżywianiu, no to jest oczywiście bardzo ważne. Jednak najważniejszym yy, punktem jest, uważam, genetyka.
Drogi widzu, bardzo bym cię prosił, żebyś napisał pod tym filmem jakikolwiek komentarz, ponieważ jak widzisz, mam opłakane zasięgi przy tak dużej ilości subskrypcji i strasznie mi to irytuje i przez co nie chce mi się za bardzo nagrywać filmów. Taki komentarz na pewno bardzo mi pomoże i być może troszeczkę chociaż zwiększy zasięgi, a chciałbym robić tak, żebym miał motywację do nagrywania dwóch filmów w tygodniu. Także proszę cię o zostawienie komentarza, yy, i za co będę bardzo wdzięczny, a ty w zamian za to otrzymasz dwa filmy tygodniowo merytoryczne lub jakieś lightowe vlogi, yy, czy coś w tym stylu. Także to wszystko na dzisiaj i do następnego. Elo!